Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, w drodze powrotnej zajechaliśmy do tego słynnego na TikToku, na YouTubie Fox Burger na trasie przy samym Sulejowie. Nie mogę podchodzić bliżej, bo muzyka gra i nas pewnie wytnie YouTube. Natomiast pełno tu jest ludzi, mnóstwo ludzi jest. Zobaczcie, stanęliśmy dość nietypowo, żeśmy trochę zagrodzili drogę. No ale spróbujemy się kupić i skosztować tego hamburgera. Także zobaczymy, czy będzie dobry. Czy polecamy, czy nie polecamy. Czy będzie polecajka, czy nie będzie polecajka. Zobaczymy. To też jest restauracja Stacja Polana, w której nie byliśmy jeszcze. Natomiast my docelowo przyjechaliśmy tutaj tylko i wyłącznie do tego właśnie Fox Burgera. Słuchajcie, już jesteśmy po bułce, zobaczycie na przebitkach. Nie mogę niestety podejść bliżej, bo muzyka tak głośno gra, że no wyczai nam YouTube. Natomiast tak, wzięliśmy tego pierwszą pozycję. Słuchajcie, duże buły, dużo mięsa. Cztery takie same żeśmy zrobili, cztery były zrobione identycznie. Dobre. Mięso wręcz powiedziałbym idealne. Obsługa super. Także taka polecajka w drodze powrotnej w stronę Łodzi na albo przy Sulejowie, za albo przed, w zależności od której strony lecicie, jedziecie. Także jeszcze raz rzut okiem. Można sobie usiąść, tam są ławeczki. Trochę kiepsko jest z zestawem, jak się tu wiedzie, jak jest dużo ludzi, tak jak my dzisiaj w niedzielę, bo nie ma gdzie się nawrócić. Jest tu dość ciasno, tu już jest restauracja. Także alkoholu nie ma, znaczy jest 0%, także dobrze, cola, jakaś woda, Nestea jest i tak dalej. Także my polecamy. Aha, no i co, oczywiście do następnego, cześć.